Elo, elo, siema, siema, witam kochani bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Nitashi. Na początek mega ważna informacja, więc nie przewijaj. Jak dobrze wiem, mam naprawdę mega zgraną grupę widzów w was. Kilka dni wbiliście 20 tysięcy osób na Discordzie, dlatego chciałbym dzisiaj zapoczątkować nowy challenge na moim kanale, ponieważ mamy bardzo mało łapek w górę i bardzo mało komentarzy pod filmami w ciągu ostatnich kilku tygodni. Dlatego, moi drodzy, budzimy się i uwaga, za każde 50 łapek w górę pod tym odcinkiem daję $1 losowo spotkanej osobie na masakrze w formie charytatywnej oraz za każde 50 unikalnych komentarzy daję kolejne $2 każdej napotkanej osobie. Także kochani, załóżmy, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie na przykład 5000 komentarzy, to muszę oddać komuś $200 charytatywnie, a jeżeli pod tym odcinkiem załóżmy byłoby 10 tysięcy łapek w górę, to będę musiał oddać tych dolarów razem z komentarzami 600 pierwszo napotkanej osobie. Mam nadzieję, kochani, że wszystko jest jasne, mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe, także zejdź tam poniżej, walnij łapkę w górę, walnij oczywiście komentarz i uwaga, na koniec powiem tylko jedno. Za każdego jednego suba, który wpadnie po tym odcinku, leci $1. Czyli jeżeli od tego odcinka do następnego wpadnie 2000 nowych subów, to daję komuś 2000 dolarów. To samo liczy się aplikacji Kwadratowej Masakry. W tym momencie mam 4900 dolarów równo. Za każdego jednego suba, który dojdzie mi w aplikacji, daję $1 losowo napotkanej osobie w grze pierwszej, którą spotkam nagrywając jakiś odcinek. Mam nadzieję, kochani, że to jest wszystko jasne, więc subskrybujcie mnie na aplikacji, subskrybujcie na kanale, łapki w górę, komentarze, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem z kupowania korony.
Dzień dobry.
Siema.
Co tam, Nitashi?
Nie wiem, czy wiesz, ale na aplikacji Kwadratowej Masakry jesteś centralnie na samym dole, jeżeli chodzi o ilość posiadanych dolarów.
No.
I postanowiłem, że masz coś, co też chciałbym mieć.
Super, pog.
Mógłbym to od ciebie zakupić.
Moje konto na Twitchu?
Tak. Ile chcesz?
A wy jesteście warci, nie wiem, masz dwa bloki derta?
Czekaj, szukam. Może być drewno?
Spoko.
Dobra, dzięki wielkie, w takim razie trzymaj się, hej, hej.
No to super. <laughs>
Nie no, a teraz tak szczerze. Próbowałem zagadać do Tombiasza, ale pan Tombiasz niestety powiedział, że on korony się nie pozbędzie i postanowiłem, że może dzisiaj uderzę do ciebie.
Tobiasza.
Że może ty chciałbyś mi koronę sprzedać, ponieważ chciałbym uhonorować, ukoronować, o, to, że...
A to ja muszę sobie ustawić jednak tutaj, wiesz, mówienie do czatu też, ponieważ no, ja tutaj będę musiał się skonsultować z moimi, że tak powiem, doradcami.
No. Tak. A, dobrze, dobrze, oczywiście. Na tym sezonie w jakichś 80% tabelek na aplikacji jestem na pierwszym miejscu, więc chciałbym to jakoś ukoronować. Skoro nikt nie chciał mi jej dać, to muszę sobie ją kupić.
Okej.
<laughs> Ale co, Mandzio, myślisz, że odcinek się fajnie kliknie? Że kupiłem koronę?
No, pytanie jeszcze, za ile kupiłeś tą koronę, to wtedy zadecydujemy, jak bardzo ładnie się kliknie.
No tak, no nie no, słuchaj, wiesz. Im więcej, tym lepiej, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, Mandziu.
Nitashi.
W tej pięknej scenerii, w tym pięknym, prawda, tej pomieszczeniu, powiedz mi, po pierwsze, czy w ogóle twój czat się decyduje, czy jesteś zainteresowany na sprzedaż tego przedmiotu.
Czy jesteśmy zainteresowani na sprzedaż korony za jakiś obrzydliwy pieniądz? Nitashi, mój drogi.
Tak, tak.
Zebraliśmy się w dniu dzisiejszym w sprawie handlu następującym oto przedmiotem.
Tutaj, tak.
W moim ręku znajduje się korona kwadratowej masakry.
Tak jest.
Nadaje ona speed 3. I została ona...
O Jezus, ty, poczekaj, Mandzio, poczekaj, Mandzio! Mam nieściągnięte te tekstury. Czekaj, jak to się robiło?
<laughs>
Jak to się robiło? O, dobrze, pięknie, mam koronę, tak jest, znaczy ty ją masz, ale widzę, tak.
W dniu dzisiejszym, Nitashi, zebraliśmy się tutaj w sprawie handlu następującym przedmiotem. Jest to korona zwycięzcy eventu, który rozpoczął na zawsze bitwę pomiędzy boomerami a karakanami.
Tak jest.
Jest to korona mocy. Korona mocy, która została stworzona w sposób czarnomagiczny, ponieważ została ona zjońkowana z rąk samego robotnika Waldemara i teraz znajduje się w moich rękach.
Oj, tak.
Na koronę już nie jeden próbował polować i nie jeden z powodu korony zginął, zarówno próbując ją zdobyć, jak i próbując ją odzyskać. Wraz z moim Twitch czatem pod adresem twitch.tv/mandzio zdecydowaliśmy, że możemy sprzedać tę koronę za kwotę 18 tysięcy dolarów.
A, dobra! No, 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 no. Was pogło. Nie, Mandziu, jakby ja uważam, że korona jest zdecydowanie dużo warta, ale uważam, że no troszeczkę, troszeczkę polecieliście.
Easy Club, mamy to.
Troszeczkę.
Tak.
Możemy rozmawiać o dużych kwotach, ale to jest kwota, no mi się wydaje zdecydowanie za duża. Powiem tak, Mandzio, powiem tak. Ja mogę ci zaoferować diamenty, żelazo, złoto i dolary również. Ale Mandzio, no nie jestem w stanie się aż tak bardzo poniżyć, żeby zejść poniżej poziomu SKKF-a. No Mandzio, nie mogę, no. Lider gangu Borówek, czy chcesz, żeby członek gangu XXL spadł poniżej?
Spokojnie, ja się już nie zaloguję do końca tego sezonu.
Bardziej byłby wstyd, gdyby chłop, który nie gra, był wyżej ode mnie. Ja proponuję, mógłbym ci zejść tak, żebym był 12 800 i dokładam diamenty, żelazo i złoto. Dużo.
Nitashi. Absolutnie się niestety nie mogę na to zgodzić i zejdziesz dzisiaj w tabeli mocno. Jeżeli chcesz tą koronę, to musisz się wykosztować trochę. Absolutnie się tutaj nie zgadzam, Nitashi, na to, żebyś mógł zapłacić za taki przedmiot raptem 5000.
Ale nie, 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 ja jeszcze ci mówię, proponuję jeszcze kupę diamentów i kupę innych rzeczy.
Ja wiem, ja rozumiem, Nitashi, ale zależy mi tego.
To też się kalkuluje, nie?
Nitashi. Mogę zejść o kolejne 3000 z tej kwoty, ale to już musi zaoferować mi coś dodatkowo do tego.
Mhm.
Bo weź pod uwagę, że Graf i Torek mają też tyle kasy co SKKF, tylko trzymają w ekwipunku, żeby nie stracić.
Tak, to prawda.
Zatem twój argument z SKKF-em no jest tyle warty, że SKKF się nie <laughs> zalogował ani razu jeszcze od momentu, kiedy zmienili czaszki.
Moja propozycja to 8809 dolarów oraz... Chodź za mną, zapraszam. Zapraszam. Pokażę ci coś, co również mógłbym ci dać w ramach tej umowy.
Mhm.
Jest to dla mnie coś bardzo mocnego, zresztą sam zobaczysz. Dobrze, Mandzio, oczy w podłogę. I chodź za moimi nogami.
O chłopie, Jezu, gdzie ty mnie zaprowadzasz?
Chodź, chodź, chodź. Idziesz, idziesz? Dobra. Zostało to przygotowane z myślą właśnie o jakiejś specjalnej okazji.
Gdzie ty jesteś?
Aha, poszedłeś źle. Poczekaj, poczekaj, stój, stój, stój. Dobra, idę do ciebie. O, jesteś? Widzisz mnie? Dobra, chodź. Chodź niżej, chodź, chodź, chodź. To miejsce zostało specjalnie przygotowane z myślą właśnie o takiej okazji. Dalej patrz w podłogę, nie podnoś jeszcze. Teraz obróć się w tą stronę. Tutaj.
Tak.
I podnieś głowę.
Huhu!
Jest to domek, na którego zostało zużyte 3 staki bloków diamentów. Jestem w stanie cię zaoferować już teraz 8814 dolarów, tak żeby zostało mi 10 tysięcy na koncie, plus ten domek. Jesteś na plus, ponieważ jeden blok diamentów to jest jakieś 100 dolarów. Czyli ten domek sam tutaj, który widzisz, jest wart około 20 tysięcy dolarów. Sam ten domek. Plus jeszcze 8800 w gotówce. Tyle jestem w stanie zaoferować ci za koronę, czyli overall około 28 tysięcy dolarów. I ty wiesz, że te diamenty, gdybyś wystawił sklepik tutaj w tym miejscu, o tutaj, to one by poszły w 2 godziny. Każdy by je kupił.
Nitashi, a czy tutaj wszystkie diamenty są? Nikt tutaj nie jąknął niczego z posesji i tak dalej.
Nie, nie, poszedł post na kanał Nie spoileruj, aby nikt właśnie tego nie ruszał, bo właśnie czekało to na content taki, jaki teraz właśnie robimy.
Nitashi.
Mandziu.
8814 dolarów.
Tak jest. I ten dom.
Ten dom
Jako że ostatnio mówiłeś sam, że nie masz domu, prawda?
i wymieniamy się na klaty.
I wymieniamy się na kret. Taka jest twoja propozycja.
Tak.
Mandziu, choć bardzo cię kocham jako przyjaciela, nie mogę się na to zgodzić, ponieważ dostałem to w prezencie. No prezentów nie mogę oddawać. Wczoraj sam powiedziałeś, że to prezent.
Co, jaką ty klatę? A.
Sam powiedziałeś, że to prezent.
Wymieniamy się na gacie!
Nie no, Mandzio, wydaje mi się, że dobra propozycja, no. Przyjacielu, 28 tysięcy dolarów overall. I się stało.
A Nitashi, a miałbyś marmur i cement?
Marmur i cement?
No, w sensie tego kwarc i cement.
Jasne, załatwię.
A, to Nitashi, dobiliśmy targów w takim razie.
Tak? Dobrze, przyjacielu, w takim razie dla ciebie withdraw. Withdraw się mówi, Jezus. Odkąd grafa zacząłem oglądać, to się muszę bardziej trzymać. <laughs> 3814. Proszę bardzo. I 5000. Ponieważ nie można takiej kwoty.
3814 i 5000.
Tak jest. Proszę bardzo, Mandziu. Uwaga, leci.
Coś się pierdzielnąłeś w obliczeniach.
Leci, leci, leci. O!
Nie, nie, a, dobra, okej.
Czyń honory.
Nie, nie potrzebuję, ja to rozbieram. Jest bardzo ładne, Nitashi, jest bardzo ładne, ale tutaj nikt nigdy nie przyjdzie do tego miejsca.
Aha, po prostu! Ale ten domek jest idealnie widoczny z mapy KM.
Ja wiem, ale absolutnie nikt tutaj nie przyjdzie, Nitashi, przepraszam.
Dobra, Mandzio, ile tam tych diamentów zebrałeś?
Stack. Nie mam miejsca.
Stak diamentów zebrałeś?
Tak, i nie mam miejsca w ekwipunku.
Trzymaj. Masz tutaj ode mnie jeszcze. Stak i trochę. Ile masz teraz?
Staki jeden.
No co ty gadasz?
No staki jeden, no chyba jednak ci jąknęli te diamenty.
Ty, no to ktoś musiał jąknąć, bo ja dałem Waldkowi 3,5 staka na zbudowanie tego.
No to brakuje półtorej staka. <laughs>
Jawor!
A czy to ja na pewno Jawor? Dobra,
Domyślam się, bo przechodził tędy ostatnio.
no to co? No to detektywistyczny i szukamy. Skąd mogli jąknąć? Bo ile to miało być staków? Jeszcze raz, 3?
No 3 staki miały być.
3 staki, no to ja mam 2.
Tyle Waldek miał postawić, no.
No to ja mam 2 i 1 bloczek. Dariatka Destroy Diamond Block. Dariatka!
Aha.
Daria! Daria! Bo tutaj wszędzie wokół były.
Tak, tutaj był taki podwójny basen.
Daria.
Daria do mnie przyszła ostatnio. Powiedziała, że wykopała dla mnie diaksy na przeprosiny. I mi je dała.
I to było stąd. Ale ona jest.
I ja je dałem do kasyna.
<laughs>
Więc ja proponuję, że mogę coś ci innego zaoferować w zamian za ten stack, bo one już są w maszynach w kasynie i nie chcę się je wyciągać.
Coś wymyślimy, Nitashi.
Tak, dobrze, to super.
To jest coś o wartości staka diamentów. Po prostu zapamiętajmy to.
Tak, po prostu jestem ci winny coś o wartości staka diamentów.
A i plus dodatkowo ja skuncę sobie Darię.
Dobrze, masz na to pełne pozwolenie firmy Nitashi S.A.
A ja wiem. Ja wiem, ty byś pomógł nawet.
Oj, ta, już idziemy? Dobrze, Mandziu, mój przyjacielu serdeczny. W takim razie bardzo dziękuję za naszą piękną tutaj tą. Ja sobie już zakładam to piękne coś.
Również dziękuję.
Aha, czemu ja... Aha. Jestem debilem.
<laughs>
Jestem debilem. Wpisałem ukośnik hat, trzymając kurczaka.
Jeszcze ta twoja mina! Jeszcze ta twoja mina na tym twoim skinie!
Jak to jest zarąbiste chyba przecież. Yo!
Oj, tylko wiesz co, Nitashi, uważaj, bo ze stręfem padasz teraz na 3 hity. Pamiętaj o tym.
Wiem, wiem, znając życie, zaraz tutaj pół serwera się na mnie rzuci, ale to nieważne. Mandziu, dziękuję ci bardzo za transakcję i za wystąpienie w odcinku. I co, przyjacielu, życzę ci miłego użytkowania diamentów oraz dolarów.
Dziękuję również.
Pozdrawiam, pa pa.
Dziękuję ślicznie.